Jakoś tak miło. Mogę wracać, o której chcę, jeść co chcę. Nie muszę, dużo nie muszę. Fajnie. Mhm, mhm. O. Mhm. <laughs> Mhm. Mhm. <laughs> Mhm. O, mhm, mhm. Zasypiając, nie mogę doczekać się jutra, bo strasznie polubiłam studiowanie. Szkoda, że pandemia pokrzyżowała mi plany, bo ten zapał już nie wróci. Budząc się rano, od razu czuję się zestresowana. Napadają mnie natrętne myśli, więc staram się ponownie zasnąć, żeby jakoś sobie z nimi poradzić. Ale to trudne i zazwyczaj nie wychodzi. Dlatego biorę dziennik i zapisuję tam wszystko, co mam w głowie, dzięki czemu widzę, jak dzień w dzień męczy mnie to samo i jak dzień w dzień nie jestem w stanie sobie z tym poradzić. Witam Państwa serdecznie i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W najbliższym okresie czekają nas, to znaczy nie nas, tylko Ciebie, Alu, czekają same spadki. Na tę chwilę brak przewidywań na poprawę nastroju. W porównaniu z dniem wczorajszym zaobserwowano ogromne załamanie, które utrzymywać się będzie o równej sile przez kolejny tydzień. W perspektywie roku oczekiwana jest stopniowa poprawa, wynikająca właściwie z niczego innego, jak ze zmęczenia bólem i upływu czasu.
Cześć Filip. Sorki, że tak długo nie odpisywałam, ale no cóż, sesja. Uwielbiam sesję. Nie mam czasu myśleć, bo ciągle muszę coś robić. Czyż to nie wspaniałe? Mogłoby tak już zostać. Czuję się jak inna osoba. Taka zorganizowana, zapracowana, ogarnięta, ambitna. Wszystko na ostatnią chwilę, co prawda. Nie wiem, czemu wcześniej nie byłam w stanie się zebrać. Może tak już mam, a może to się zmieni. No, samo to się nic nie zmieni.
Dzień dobry Państwu. Kto pierwszy do korekty? Zapraszam serdecznie.
Kawusia.
O, kawuś, słyszałem kawusia. Ktoś pije kawusię?
Raz usłyszałam od cioci, człowiek rodzi się sam i umiera sam. I pomyślałam, jeju, nie chcę myśleć o umieraniu. Później zrozumiałam, o co jej chodziło i wręcz polubiłam to zdanie. Chodzi o to, że nie powinniśmy kontroli nad naszym życiem oddawać innym, skoro koniec końców to my żyjemy naszym życiem. Jeśli mam więc jakiś życiowy dylemat, to zastanawiam się, czy robię coś z presji, czy ze świadomej decyzji. Bo potem i tak okaże się, że ja jestem za wszystko odpowiedzialna. Nie wiem, czy ja jestem odpowiedzialna. I nie wiem, czy jestem dojrzałą osobą. Lepiej, żebym była, bo za 5 lat mam 30.
Dong ding ding dong diggy dong. Dong ding ding dong diggy dong. Ruby dong.